Księga Rodzaju, rozdział 23.
A Sara żyła 127 lat. Tyle było lat życia Sary.
Bóg zamierzył skrócić długość życia człowieka do 120 lat. Robił to stopniowo. Sara jeszcze przeżyła więcej niż 120 lat.
Sara umarła w Kirjat Arba, czyli w Hebronie, w ziemi kananejskiej. Tam też przyszedł Abraham, aby odbyć żałobę po Sarze i opłakiwać ją.
Abraham z Sarą zmieniał miejsce pobytu w ziemi kananejskiej. W momencie, kiedy Sara umarła, mieszkali w Kirjat Arba. Kirjat Arba można tłumaczyć jako miasto Arby albo miasto czterech. W tej chwili nazywa się to po hebrajsku Hebron, czyli wspólnota. Widać, że kiedy Sara umarła, Abrahama przy niej nie było. Dopiero potem przyszedł, aby odbyć żałobę po niej i opłakiwać ją.
Potem Abraham wstał od swojej zmarłej i rzekł do Chetytów, mówiąc: Jestem u was osiadłym przybyszem. Dajcie mi u siebie na własność grób, abym mógł wynieść z domu i pochować moją zmarłą.
Żałoba polegała na tym, że przez jakiś czas przebywało się w domu z ciałem osoby zmarłej, żegnało się z tą osobą w ten sposób. Kiedy ten czas minął, Abraham poprosił Chetytów, aby dali mu miejsce, gdzie mógłby pochować Sarę. Zmiana miejsca pobytu oznaczała też zawsze, że Abraham mieszkał wśród jakiegoś innego plemiona. Raz byli to Amoryci, raz Filistyni. Kiedy umierała Sara, mieszkał wśród Chetytów.
Chetyci zaś odpowiedzieli Abrahamowi tak: Słuchaj nas, Panie, Ty jesteś pośród nas księciem Bożym. Pochowaj więc swą zmarłą w najlepszym z grobów naszych. Żaden z nas nie odmówi ci grobu swego, abyś mógł pochować swą zmarłą.
Niezależnie od tego, Wśród jakiego ludu Abraham mieszkał, to zawsze cieszył się szacunkiem tych ludzi. Także Chetyci widzieli, że jest to człowiek w jakiś szczególny sposób wspierany przez Boga, uczciwy, prawy i szanowali go za to.
Wtedy wstał Abraham i pokłonił się ludowi tego kraju, Chetytom, i mówił z nimi tak: Jeżeli zgadzacie się, abym wyniósł z domu i pochował zmarłą moją, posłuchajcie mnie i wstawcie się za mną u Efrona, syna Sochara, aby mi odstąpił jaskinię Machpela, którą ma na końcu pola swego. Niechaj odstąpi mi ją za pełną cenę, abym miał własny grób wśród was.
Dla Abrahama było ważne, żeby Sara miała grób, żeby on miał gdzie przychodzić i było też dla niego ważne, żeby ten grób należał do niego, chciał za niego zapłacić i wybrał sobie miejsce, które mu się podobało.
Efron znajdował się między Chetytami. I odpowiedział Efron Chetyta Abrahamowi wobec Chetytów, wobec wszystkich, którzy wchodzili w bramę jego miasta, mówiąc: Nie tak, panie mój, ale posłuchaj mnie. Daruję ci pole i jaskinię, która jest na nim. Daruję ją tobie wobec współplemieńców moich. Daruję ją tobie, pochowaj swą zmarłą.
Efron też najwyraźniej bardzo szanował Abrahama i chciał mu dać pole z tą jaskinią za darmo.
Wtedy pokłonił się Abraham przed ludem tego kraju i rzekł do Efrona wobec ludu tego kraju tak: Raczej ty zechciej mnie wysłuchać. Daję ci pieniądze za pole. Przyjmij je ode mnie, a wtedy pochowam tam moją zmarłą.
Abraham też szanował Efrona, szanował wszystkich Chetytów, pokłonił się przed nimi i nalegał, żeby ta jaskinia i pole nie były jednak darem, chciał zapłacić za nie, chciał mieć to na własność.
A Efron odpowiedział Abrahamowi, mówiąc do niego tak: Posłuchaj mnie, panie mój, ziemia jest warta 400 sykli srebra. Cóż to jest dla mnie i dla ciebie? Pochowaj więc swoją zmarłą.
Efron zgodził się na to, żeby przyjąć zapłatę. Wycenił ziemię na 400 sykli srebra.
Różne bywały sykle, najczęściej stosowany miał 11,5 grama, czyli 400 sykli to było 4 kg i około 600 gramów. Według obecnej ceny srebra to pole z jaskinią kosztowałoby nieco poniżej 6000 złotych.
Abraham zgodził się z Efronem. Następnie odważył Abraham Efronowi srebro, o którym mówił wobec Chetytów, 400 sykli srebra, jak było w obiegu u kupców. Tak więc pole Efrona, które jest w Machpela naprzeciw Mamre, pole wraz z jaskinią, która się tam znajduje, i wszystkie drzewa na polu, na całym jego obszarze wokoło, przeszły na własność Abrahama na oczach Chetytów wobec wszystkich, którzy zgromadzeni wchodzili w bramę jego miasta.
Transakcja odbyła się w sposób w tym czasie przyjęty wobec świadków, którzy mogli potem zaświadczyć, że rzeczywiście zapłata została płacona i tytuł własności przeniesiony.
Potem pochował Abraham Sarę, żonę swoją, w jaskini na polu Machpela naprzeciw Mamre, to jest w Hebronu w ziemi kananejskiej. W ten sposób przeszło pole z jaskinią na nim od Chetytów do Abrahama jako jego własny grób.
Abraham nabył ziemię, miał kawałek własnej ziemi po raz pierwszy, odkąd przebywał w ziemi Kanaan. To pole z jaskinią Machpela leżało niedaleko Dąbrowy Mamre, także Abraham nie przenosił się zbyt daleko, a mimo to coraz to mieszkał wśród innego ludu. Pole Machpela było niedaleko od Dąbrowy Mamre. Mamre oznacza tłustość lub siła. Także Abraham przeniósł się od Dąbrowy Mamre do Hebronu, czyli od siły do wspólnoty.
Gdy uczniów swych posyłał Pan, by nieśli wieść radosną, żegnając ich dał swoją moc i mówił tak z miłością: nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową Zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać. Nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nowinę tę głosili więc po czterech stronach świata. Bogaci tak nie mając nic, bo miłość jest bogata. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać. Nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać. Nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Gdy ukończyli żniwo swe, ostatnią drogę ruszyli. Patrzyli w niebo na Ojca dom i tak z ufnością mówili: nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać. Nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać. Nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać.